Przestań robić cokolwiek. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, że w twoim domu jest coś dziwnego, to może tłumaczyć, dlaczego twoje życie stoi w miejscu. Napisz w komentarzu: chcę wiedzieć, jeśli zdarzyło ci się mieć wrażenie, że przestrzeń wokół ciebie wysysa twoją energię, bo możesz mieszkać w miejscu obciążonym i nawet o tym nie wiedzieć. Wyobraź sobie, że śpisz obok czegoś niewidzialnego, co powoli cię osłabia. Budzisz się zmęczony. Pieniądze uciekają ci z rąk. Kłótnie pojawiają się znikąd. A co gorsza, źródło może być bliżej niż myślisz. Poduszka, na której śpisz, lustro po babci, albo prezent, który zawsze cię niepokoił, choć nie wiedziałeś dlaczego. Są domy, które nie chcą, żebyś miał spokój. A dziś poznasz stary rytuał, który potrafi oczyścić tę energię, używając tylko przedmiotów, które już masz w swoim domu. Ale uwaga, działa tylko w określone dni, a dziś jest jednym z nich. Kliknij lubię to teraz, bo ten film może zmienić wszystko. A później możesz już go nie znaleźć. Ale jest jeden szczegół, o którym nikt ci nie powiedział i zdradzę go dopiero na końcu tego filmu. To nie magia. To emocjonalny wzorzec ukryty w przestrzeni. I Walter Riso wiedział o tym wcześniej niż większość ludzi. Walter Riso, psycholog i pisarz z ponad 30-letnim doświadczeniem, powiedział kiedyś: jesteś tym, co tolerujesz, nawet tym, co tolerujesz w swoim własnym domu. Ale tego, czego nie mógł powiedzieć wprost, a o czym wielu nadal milczy, to fakt, że niektóre miejsca stają się prawdziwymi grobami emocji. Domy, które kumulują frustrację, zazdrość, żal, niewypowiedziane słowa, tworzą pole energetyczne tak gęste, że wpływa ono na nastrój, zdrowie i szczęście tych, którzy tam mieszkają. I to nie przesąd. Badania z zakresu psychologii środowiskowej i neurobiologii potwierdziły, że przestrzenie fizyczne mogą przechowywać emocjonalne ślady. Tak, ściana może zachować echo kłótni. Dziedziczony przedmiot może nosić w sobie dekady cierpienia. Ciemny kąt może zatrzymać żałobę, której nigdy nie przeżyto.
Sekret, który za chwilę poznasz, jest stary, przekazywany szeptem między pokoleniami, ale niewielu ma odwagę go zastosować. A teraz, skoro tu jesteś, należysz do wąskiego grona. Grupy, która nauczy się rozpoznawać i złamać niewidzialny łańcuch. Ale uwaga, to działa tylko wtedy, gdy uwierzysz na tyle, by spróbować. Napisz w komentarzu: mój dom jest święty. To pierwszy krok, uznanie, aktywacja tego, co nadejdzie. I jeszcze jedno. Jeśli jeszcze nie polubiłeś, ani się nie zasubskrybowałeś, zrób to teraz. To nie tylko wsparcie, to ochrona. Każda osoba, która wchodzi w interakcję z tym filmem, wzmacnia wspólne pole energii, które chroni wszystkich oglądających. Brzmi symbolicznie, ale ma moc. To cichy rytuał, a ty właśnie stałeś się jego częścią. W ciągu najbliższych sekund pokażę ci wyraźne, czasem przerażająco powszechne oznaki, że twój dom jest energetycznie skażony. I prawdopodobnie już to zauważyłeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Kiedy dom choruje, jego mieszkańcy cierpią, nie wiedząc dlaczego. Czy zdarzyło ci się obudzić zmęczonym, mimo że spałeś całą noc? Czy czułeś napięcie, którego nie da się wyjaśnić, wchodząc do niektórych pomieszczeń? Czy zauważyłeś, że kiedy jesteś w domu, pojawiają się kłótnie, opóźnienia, rozproszenia, a nawet drobne wypadki? To nie są duchowe przypadki. Do symptomów domu obciążonego energetycznie. I zanim pójdziemy dalej, odpowiedz szczerze. Ile razy wchodziłeś do domu i czułeś, że w klatce piersiowej zatrzymuje się oddech, jakby coś na ciebie czekało? Jeśli to ci się zdarzyło, czytaj dalej z pełnym skupieniem. A jeśli nigdy, uważaj. Zła energia jest najcichsza, kiedy już się zadomowi. Przejdźmy do znaków. I w trakcie licz, ile z nich pasuje do twojego życia. Pierwsze. Zmęczenie, które nie mija. Śpisz, ale ciało się nie regeneruje. Każda noc ciąży bardziej niż poprzednia.
Poduszka zamienia się w dziurę, materac wciąga cię w głąb i nawet w ciszy sen nie przynosi lekkości. To dzieje się wtedy, gdy w sypialni krążą ciężkie częstotliwości, a ciało, wrażliwe jak radar, pozostaje cały czas w stanie czujności. Drugi. Ciągłe konflikty między domownikami. Ludzie, którzy wcześniej dogadywali się bez problemu, zaczynają się sprzeczać z błahych powodów. Rozmowy zamieniają się w kłótnie. Ton głosu podnosi się nagle, bez wyraźnego powodu. To nie tylko stres dnia codziennego. Domy obciążone energetycznie wzmacniają dysonans emocjonalny. Jakby energia miejsca naciskała na stare rany, lęki, traumy, niewybaczone krzywdy. Trzecia. Częste awarie i usterki. Sprzęty psują się bez powodu. Żarówki migają, rury zaczynają przeciekać. Przedmioty się tłuką, zegary zatrzymują, a telefony rozładowują się nienaturalnie szybko. Ale tylko w tym domu. To znak, że pole elektromagnetyczne zostało zaburzone przez nagromadzoną, gęstą energię. I tak potwierdzają to badania nad przestrzeniami o wysokim poziomie negatywnych wibracji. Czwarte. Niewytłumaczalne straty finansowe. Pojawiają się obiecujące projekty, które nagle upadają. Klienci znikają bez słowa. Szanse zamieniają się w porażki. Energia miejsca wpływa bezpośrednio na twoje pole manifestacji. Kiedy dom jest zamknięty, życie też się zamyka. Piąte uczucie, że ktoś cię obserwuje. Jesteś sam, ale czujesz obecność. Cisza staje się ciężka. Ciemny kąt wydaje się jeszcze ciemniejszy niż zwykle. Domy o ciężkiej energii często zatrzymują emocjonalne resztki, ślady ludzi, którzy tam kiedyś żyli. Zwłaszcza jeśli w tym miejscu towarzyszyły im ból, rozstanie lub strata. A teraz powiedz, ile z tych znaków rozpoznałeś u siebie? Napisz w komentarzu, zauważyłem 2, 3 albo więcej. Chcę wiedzieć, jak głęboko to już sięgnęło w twoim życiu. I teraz najważniejsze.
Im więcej znaków rozpoznasz, tym pilniejsze staje się oczyszczenie energii. I tak, praktykę, którą ci pokażę, możesz wykonać jeszcze dziś, ale tylko w oknie czasowym, które pojawia się o określonej porze dnia. Zauważyłeś, że większość z tych objawów wydaje się błaha, gdy spojrzysz na nie osobno, ale razem tworzą niepokojący wzór. Na tym polega podstęp negatywnej energii. Nie krzyczy, szepcze. A im dłużej ją ignorujemy, tym silniejsza się staje. Teraz zrozumiesz, dlaczego te zjawiska nasilają się w niektórych domach, a w innych nie. Istnieje prawdziwa historia o kobiecie, zwyczajnej jak ty, która przeszła przez to wszystko i prawie straciła wszystko. Za chwilę poznasz jej przypadek, jak jej życie zaczęło się sypać w niewytłumaczalny sposób i co wydarzyło się tej nocy, gdy w końcu wykonała rytuał. Przygotuj się, historia jest prawdziwa i może być kluczem, który odblokuje również twoje życie. Jej dom wydawał się zwyczajny, dopóki lustra nie zaczęły pękać same z siebie. Nazywała się Kamila, przedsiębiorczyni, samotna matka, stabilne życie, spokojna rutyna, stali klienci, aż pewnej pozornie zwyczajnej nocy jej rzeczywistość zaczęła się rozsypywać. Wszystko zaczęło się od drobnych znaków, rzeczy, które zlekceważyła. To tylko zmęczenie, myślała. To tylko gorszy okres. Ale jej ciało mówiło co innego. Ciężar w klatce piersiowej po przebudzeniu. Złe samopoczucie za każdym razem, gdy wracała do domu. I co najdziwniejsze, zapach stęchlizny w czystym pomieszczeniu. Najpierw padły rośliny, zaczęły usychać, jedna po drugiej, potem sprzęty. Mikrofalówka się spaliła, router eksplodował, telewizor sam się włączał w środku nocy. Kamila nazywała to przypadkami. Ale najgorszy przypadek wydarzył się, gdy jej 9-letni syn rozpłakał się i powiedział: Mamo, w moim pokoju stoi jakaś starsza pani.
Nic nie zobaczyła, ale poczuła. Chłodny powiew przeszedł przez korytarz, mimo że wszystkie okna były zamknięte. Światła zaczęły migać i wtedy stare lustro po babci pękło, choć nikt go nie dotknął. Od tego momentu wszystko zaczęło się walić. Firma Kamili, która jeszcze niedawno prosperowała znakomicie, zaczęła tracić klientów jeden po drugim. Pojawiły się niespodziewane problemy prawne. Samochód zepsuł się 2 razy w tym samym tygodniu, a ona po raz pierwszy w życiu nie potrafiła zasnąć. Wtedy przypomniała sobie komentarz pod pewnym filmem. Ktoś napisał: Twój dom może być obciążony. Zrób rytuał z wodą i solą, ale zrób to dobrze i w odpowiednim dniu. Zdesperowana zaczęła szukać informacji. Znalazła podobne historie. Ludzi, którzy odczuwali te same objawy. Nie byli szaleni. Po prostu ignorowali znaki. Kamila postanowiła zrobić rytuał tej samej nocy. Wzięła szklankę z przezroczystego szkła. Wlała czystą, przefiltrowaną wodę, aż po brzegi. Dodała 3 łyżki gruboziarnistej soli i mieszając, powtarzała w myślach z całą siłą: jeśli coś tu jest, niech się ujawni, niech odejdzie. Postawiła szklankę za drzwiami wejściowymi. Przez pierwsze 2 godziny cisza. W trzeciej godzinie zaczęły się drobne trzaski. W czwartej sól zaczęła się unosić, jakby próbowała uciec z wody. A rano szklanka była mętna, a zapach nie do zniesienia, jakby woda zgniła w kilka godzin. Kamila powtarzała rytuał przez 7 dni. Czwartego dnia jej syn znów spał spokojnie. Szóstego stary klient zapłacił niespodziewanie zaległą fakturę. Siódmego Kamila przespała 8 godzin bez przerwy. Po raz pierwszy od 2 lat. Ta historia nie jest wyjątkowa. Istnieją tysiące podobnych przypadków, o których nikt nie mówi publicznie, ze strachu przed ośmieszeniem. Ale tu nie chodzi o wiarę, chodzi o świadomość. Ile razy miałeś wrażenie, że świat cię zatrzymuje, mimo że robisz wszystko dobrze? A jeśli to, co cię blokuje, nie jest w tobie, ale w przestrzeni, w której żyjesz?
Napisz w komentarzu. To jest prawdziwe, jeśli przeżyłeś coś podobnego lub znasz kogoś, kto tak miał. Udostępnij ten film komuś, kto ciągle choruje, jest smutny lub utknął w powtarzających się schematach. Możesz uratować tę osobę, nawet nie wiedząc o tym. W ciągu kilku następnych sekund zrozumiesz, dlaczego nie każda czarna magia wymaga świec ani rytuałów. Czasem wystarczy jedna źle skierowana myśl, by zniszczyć cały dom. A co najgorsze, ktoś mógł to zrobić tobie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nie trzeba zapalać czarnej świecy, by kogoś przekląć. Wystarczy pomyśleć ze złością w odpowiednim momencie. Większość ludzi myśli, że magia wymaga krwi, lalek, rytuałów, świec. Ale to tylko to, co chcą ci pokazać w filmach. Prawda jest o wiele bardziej niepokojąca. Najgroźniejsza energia nie pochodzi z rytuałów, lecz z emocji. Intensywnych, skupionych, często nieświadomie wysyłanych. Zazdrość to jedna z najstarszych form klątwy i może być rzucona w ciszy, przez spojrzenie, przez słowo wypowiedziane z fałszywym zachwytem, a czasem przez myśl pełną żalu, ukrytą za uśmiechem. Czy to kiedyś czułeś? Pokazałeś coś z dumą? Osiągnięcie, podróż, chwilę szczęścia i zaraz potem wszystko zaczęło się psuć? Jeśli tak, być może zostałeś dotknięty. Nie przez czar z filmu, lecz przez prawdziwe emocjonalne wyładowanie wysłane przez kogoś bliskiego. To ma swoją nazwę źle ukierunkowany ładunek wibracyjny, a miejsce, w którym gromadzi się najszybciej, to twój dom. Przedmioty obecne w chwili zazdrości, ubrania, które miałeś wtedy na sobie, prezenty, które ktoś dał ci z uśmiechem, ale z nieczystą intencją. To wszystko staje się energetycznymi kotwicami. A co najgorsze, jeśli nie oczyścisz tej przestrzeni, energia przykleja się do ścian, spływa na meble, kładzie się z tobą do łóżka.
Dlatego możesz czuć się źle bez powodu, budzić się otępiały, tracić szanse, czuć nieuzasadniony lęk, którego nie potrafisz nazwać. Odpowiedz teraz z brutalną szczerością. Czy potrafisz przypomnieć sobie konkretną osobę, która patrzyła na ciebie z uśmiechem, ale w jej oczach była ukryta złość? Napisz w komentarzu. Czułem to. To nie tylko wyznanie, to akt ochrony. Wypowiedzenie na głos osłabia nagromadzoną energię. I zanim pomyślisz, ale ja w takie rzeczy nie wierzę, wiedz, że niewiara nie chroni. Tak jak nie musisz wierzyć w grawitację, by ciągnęła cię w dół. Energia działa tak samo, zwłaszcza wtedy, gdy ją ignorujesz. Czy wiedziałeś, że myśli naładowane emocjami potrafią zmieniać pole elektromagnetyczne wokół człowieka? I że przestrzenie o wysokim napięciu emocjonalnym można wykryć za pomocą czujników wibracji pola? To zostało udokumentowane naukowo, ale nauka nie chce tego nazywać czarami. Nadaje temu inne nazwy. Przeciążenie psychiczne, zanieczyszczenie środowiska emocjonalnego, rezonans wibracyjny. A w gruncie rzeczy mówią o tym samym. Twój dom może być atakowany nie przez złodziei, ale przez cudze intencje. A co najbardziej niepokojące, możesz być atakowany przez kogoś, kto śpi pod tym samym dachem co ty. Przez osobę sfrustrowaną, partnera, który nie ma już siły, członka rodziny, który w ciszy obwinia cię za własny ból. Dlatego rytuał, który ci pokażę, nie jest zwykłym oczyszczeniem. To tarcza ochronna. I działa tylko wtedy, gdy zostanie wykonany we właściwym momencie. Jak energetyczne okno, które otwiera się tylko na kilka godzin. Za chwilę przekażę ci pełny rytuał, krok po kroku, który może zneutralizować nagromadzoną energię. Nauczę cię, jak użyć wody, soli i intencji w taki sposób, że osoby wrażliwe poczują zmianę w powietrzu natychmiast po jego zakończeniu.
To, co cię blokuje, może być niewidzialne, ale sposób, by to przełamać, jest tuż przed twoimi oczami. Kamila to zrobiła. Tysiące osób już to zrobiło. Teraz twoja kolej. Ale zanim zaczniesz, ostrzeżenie. Nie traktuj tego rytuału jak zabawy. Jest prosty, owszem, ale jego moc tkwi w czasie, powtórzeniu i emocjonalnej intencji. Nie musisz być osobą wierzącą ani należeć do żadnej religii. Musisz tylko mieć dość negatywnej energii wokół siebie i być gotowy, by usunąć to, co nie jest twoje. Zamknij oczy na moment. Poczuj powietrze w swoim domu. Czy jest ciężkie? Czy czujesz nienaturalną ciszę? Czy jest miejsce, którego nie lubisz, choć sam nie wiesz dlaczego? Jeśli tak, to właśnie ten moment. Rytuał wody i soli. Krok po kroku. Weź szklankę z przezroczystego szkła. Nie używaj plastiku ani metalu. Szklanka musi być taka, byś mógł zobaczyć, co dzieje się w środku. Napełnij ją czystą, przefiltrowaną wodą, aż po krawędź. Unikaj wody z kranu, jeśli możesz. Dodaj 3 pełne łyżki gruboziarnistej soli. Wsypuj ją powoli, świadomie. Wymieszaj palcem wskazującym dominującej dłoni. Rób to w ciszy. W czasie tego gestu pomyśl o wszystkim, co chcesz usunąć ze swojego życia. Wyobraź sobie, że zmęczenie, pech, choroba, zamęt topnieją i rozpuszczają się w tej wodzie. Postaw szklankę za drzwiami wejściowymi swojego domu, tam, gdzie energia przechodzi jako pierwsza. Nikt nie powinien tego dotykać. Zostaw szklankę na 24 godziny. I teraz najważniejsze pytanie. Co się stanie, jeśli po 24 godzinach woda pozostanie czysta i przejrzysta? Twój dom jest energetycznie stabilny. Pojawią się pęcherzyki powietrza, sól zacznie się unosić, a woda stanie się mętna. Oznacza to silną obecność negatywnej energii. Jeśli szklanka pęknie lub sama się rozbije, to bezpośredni atak energetyczny. Wtedy rytuał trzeba powtarzać przez 7 kolejnych dni. Napisz w komentarzu. Zrobię to dziś. To twój pierwszy krok.
Twój osobisty akt oczyszczenia. Zasady ochrony. Nie wylewaj tej wody do zlewu. Wyrzuć ją poza domem, do ziemi, na ulicy lub do toalety, z intencją, że pozbywasz się całego ciężaru. I pamiętaj, tej szklanki nigdy więcej nie używaj. Wyrzuć ją. Spełniła swoje zadanie. Ten rytuał jest starożytny, stosowany przez uzdrowicielki, babcie, kobiety, które znały moc prostych gestów. Przekazywany z pokolenia na pokolenie zawsze szeptem, nigdy publicznie. Ale teraz ty już wiesz, co najbardziej niezwykłe. Ludzie czują zmianę niemal natychmiast. Powietrze staje się lżejsze. Sen przychodzi szybciej. Zwierzęta uspokajają się. Dzieci śpią spokojnie. Drzwi, które wcześniej skrzypiały, milkną. Światła, które migały, stabilizują się. To nie przypadek. To przywrócone pole wibracyjne. Zrób to jeszcze dziś. Rytuał ma pełną moc tylko wtedy, gdy wykonasz go podczas ubywającego księżyca, wieczorem, najlepiej po 20. A dzisiaj jest właśnie taki dzień. W kolejnych minutach dowiesz się, dlaczego to naprawdę działa, nawet jeśli jesteś sceptykiem. Poznasz prawdziwe historie, długofalowe efekty i sposób, w jaki możesz przemienić swój dom w energetyczną tarczę ochronną. Kiedy energia się zmienia, wszystko się zmienia. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to już wiesz, to, co wydawało się pechem, było symptomem. To, co wyglądało jak rutyna, było niewidzialną blokadą. A teraz po raz pierwszy masz narzędzie, które może przerwać ten cykl. Ale ten rytuał to dopiero początek. Prawdziwa przemiana zaczyna się, gdy przejmujesz kontrolę nad swoją przestrzenią. Gdy oczyszczasz, chronisz i traktujesz swój dom jak świątynię, bo właśnie tym on jest. Zrób rytuał dzisiaj wieczorem. Obserwuj znaki. Posłuchaj ciszy po wszystkim. Poczuj swoje ciało.
Zwróć uwagę na sny. Wróć potem i napisz w komentarzu, co wydarzyło się w pierwszych 24 godzinach. Twój opis może pomóc komuś, kto wciąż żyje w ciemności, nie wiedząc dlaczego. A jeśli ten przekaz trafił do ciebie, podziel się nim z kimś, kto tego potrzebuje. Być może to ty będziesz dla kogoś kanałem zmiany. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W następnej praktyce pokażę ci, jak zamienić lustra i drzwi w tarcze ochronne, bo oczyszczenie zaczyna się dziś, a prawdziwa moc dopiero zaczyna się budzić.